Witam serdecznie wszystkich sympatyków tenisa. Proszę Państwa, niech ten smutny czas bez naszej ukochanej dyscypliny sportu umilą Państwu krótkie, osobiste opowieści tenisowe. Zaczynam od pamiętnego dla mnie roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Zawsze myślałem, że pierwszym wielkim szlemem, który zobaczę na żywo, będzie Roland Garros w Paryżu albo Wimbledon w Londynie. Los chciał inaczej. Zbieg szczęśliwych okoliczności sprawił, że w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego znalazłem się w Melbourne. Australian Open z bliska, od środka, w Melbourne Park. Jestem oszołomiony. Szybko zapomniałem o nieobecności Pete'a Samprasa. Z udziału wyeliminował go uraz pleców. Numer cztery Carlos Moya odpada w pierwszej rundzie. Hiszpana, który za dwa miesiące, dokładnie piętnastego marca dziewięćdziesiąt dziewięć będzie liderem rankingu A T P, eliminuje Niemiec Nicolas Kiefer, trzydziesty siódmy wtedy tenisista świata. W sesji wieczornej w tłumie Australijczyków oglądam mecz Francuza Cedrica Piolina z nową nadzieją gospodarzy, Lleytonem Hewittem. Nie mający jeszcze wtedy osiemnastu lat młodzian z Adelaidy wygrywa w trzech setach. Mecz kończy się późno w nocy, trybuny oszalały. O całym turnieju można by opowiadać długo. Skład półfinałów zaskakujący. W czwórce nie ma Corretji, Raftera czy Agassiego. Są za to Rosjanin Kafielnikow i Niemiec Haas oraz Szwed Enqvist i Ekwadorczyk Lapentti. Kto by przypuszczał? Finał nie do przewidzenia dla fachowców. Kafielnikow, Enqvist. Szwed, dla którego ten występ był największym sukcesem w karierze, wygrywa pierwszego seta, ale niesiony dopingiem swoich rodaków Jewgienij Kafielnikow jest lepszy w trzech kolejnych. Nie zapomnę tego głośnego dawaj Żenia, dawaj. Popularnie nazywany Kałasznikowem tenisista zostaje pierwszym w historii tego sportu triumfatorem Australian Open pochodzącym z Rosji. Wielka feta trwa długo. Kafielnikow wędruje z Sir Norman Brookes Trophy po Melbourne Park. Dziennikarze czekają na konferencję prasową z nowym mistrzem. I to jest ten moment. Być w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Rosjanin wchodzi do biura prasowego. Ochroniarze daleko za nim. Decyduje impuls, sztubacki wybryk, akt szaleństwa. Podchodzę do Kafielnikowa i mówię: Żenia, odpusti, пожалуйста. Jest tak zaskoczony, że oddaje mi puchar. Trzymam przedmiot pożądania tysięcy tenisistów. To najcenniejsze zdjęcie w mojej zawodowej karierze. Refleksem popisuje się Don Kennedy, zaprzyjaźniony fotoreporter z Nowej Zelandii, z którym grywaliśmy amatorsko w tenisa. Żenia stoi oniemiały, ochroniarze wyrywają mi bezcenne trofeum z rąk. Wszystko dzieje się tak szybko, że nie ma żadnych negatywnych dla mnie konsekwencji. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty zapamiętam na zawsze.